Arkady Fiedler został patronem Gimnazjum Publicznego w Dobrzelowie. Z tej okazji odbyła się uroczystość, w której uczestniczył m.in. syn naszego wielkiego pisarza i podróżnika. Młodzież sama zdecydowała o takim wyborze.
Została przeprowadzona ogólna kampania. Mieliśmy do wyboru kilka postaci. Arkady Fiedler był dla nas postacią najbarwniejszą z tych wszystkich. Był podróżnikiem, kształtował ludzi, ludzkie umysły, chciał poznawać kulturę innych. Co najważniejsze, akceptował wszystkich. Był osobą niezwykle pogodną, miłą, inteligentną. Świadczy o tym fakt, że napisał 32 książki, odbył wiele podróży. Jest to po prostu postać, którą warto naśladować.
Mottem naszej szkoły jest podróż, przyroda, ekologia. W takim kierunku chcemy pracować. Pisarstwo, reportaże. I ten człowiek, który to wszystko reprezentuje, jest nam po prostu bardzo bliski. Zachęciliśmy młodzież do poszperania w internecie, do poszukania o Arkadym Fiedlerze. Były inne propozycje też, ale myślę, że ten krok w tą stronę był bardzo dobry. Praca z patronem będzie owocowała właśnie w bardzo wiele i zadań, i przedsięwzięć, które będzie można wokół jego osoby realizować.
Miał ideały, był ekonomistą, dbał o przyrodę, kochał ją, chciał być jak najbliżej niej. Poza tym był patriotą. W czasach trudnych, po wojnach, nie wahał się, czy zostać w obcym kraju, lecz natychmiast wrócił do Polski, by móc odbudować nasz kraj, pomóc mu. Dlatego jest to postać, którą warto po prostu przedstawiać, warto ją rozpowszechniać. Chcielibyśmy, żeby nasza szkoła godnie reprezentowała go, by pokazywała, że jest to człowiek fantastyczny, którego po prostu warto znać.
Arkady Fiedler jest autorem ponad 30 książek, które ukazały się w przeszło 10-milionowym nakładzie. Najbardziej znaną jest oczywiście Dywizjon 303. Książka napisana została w 1940 roku, a więc tuż po wybuchu II wojny światowej. Fiedler dużo podróżował po świecie. Te wyprawy znalazły również swoje odzwierciedlenie w jego książkach.
Chęć poznawania świata, poznawania innych kultur, innych ludzi, przyjaźnienia się z tymi ludźmi, nawiązywania kontaktów. Przyroda zawsze odgrywała ważną rolę w życiu mego ojca. Ochrona przyrody, piękno przyrody, te rzeczy dla niego były ważne. Marzenia, młodzi ludzie przecież wszyscy marzą. Ojciec powtarzał, że właściwie te marzenia go tam wyprowadziły na szeroki świat, bo w dzieciństwie sobie wymarzył te podróże, no ale potem w wieku męskim potrafił te marzenia spełnić. Oczywiście to wymagało pracy, przygotowań, chociażby nauki języków, Mocnej pracy w takim niewielkim zakładzie, który odziedziczył po swoim ojcu, żeby uzbierać pieniądze na pierwszą podróż. No potem to się wszystko u niego potoczyło dosyć sympatycznie, bo gdy napisał książkę Ryby śpiewają w Ukajali, honoraria, bo książka stała się bestsellerem, honoraria umożliwiały mu finansowanie kolejnych podróży. No więc przede wszystkim otwartość na świat, poznawanie świata, ciekawość świata, tolerancyjne spojrzenie też na ten świat.
Dzisiejszy dzień to dzień szczególny, dzień historyczny, ukoronowanie czteroletniego procesu tworzenia gimnazjum publicznego w Dobrzelowie, zakończony tak naprawdę, tak jak pani powiedziała, doskonałą lekcją demokracji i myślę, że młodzież, uczniowie zdali tą lekcję celująco. To młodzież wraz z gronem pedagogicznym i z rodzicami wybrali sobie patrona, który, mam głęboką nadzieję, będzie dla nich inspiracją i będzie też wskazówką na dalsze życie i na rozwój osobisty każdego z absolwentów tego gimnazjum.
Chciałbym w imieniu wszystkich radnych gminy Bełchatów życzyć całej społeczności szkolnej, aby nie rezygnowała ze swoich marzeń, aby wartości wyznaczane przez ich patrona, przez Arkadego Fiedlera, były drogowskazem do realizacji właśnie swoich planów, swoich marzeń.
Obecnie ta szkoła jest nie do poznania, patrząc z perspektywy czasu. Została rozbudowana. Jeżeli chodzi o warunki nauczania, warunki pracy grona pedagogicznego są nieporównywalne. Powstało nowe zaplecze sportowo-dydaktyczne, jeżeli chodzi o boisko szkolne, ale potrzeby są jeszcze ogromne. Jeżeli chodzi o zainteresowanie społeczności tą szkołą, to do tej szkoły chodzą dzieci nie tylko z rejonu Dobrzelowa, Zawad, Wielopola i z gminy Bełchatów, ale uczęszczają dzieci, młodzież i dzieci uczęszczają z terenu miasta, przyległych ulic do tej szkoły.
Podczas uroczystości młodzież z gimnazjum zaprezentowała sylwetkę swojego patrona. Pisarzowi poświęcony był m.in. koncert. Przypomnijmy, że od niedawna patrona, Marię Skłodowską-Curie, ma gimnazjum w Domiechowicach. Bez patrona pozostają jeszcze dwie takie placówki w Łękawie oraz Kurnosie, ale uroczystości odbędą się jeszcze w tym roku.